Profesor też zawsze powtarzał, że mówi: księże, nie wolno się porównywać do tego czy do tamtego, tamten gorszy czy lepszy, każdy jest piękny. Ja pamiętam jeden z takich piękniejszych Hubertusów w Spale. I ja na nim też budowałem tego węgrowskiego razem tutaj z okręgiem, z Radą Okręgową, z kołami. Właśnie wzorowaliśmy się.
I leśnikami.
Słucham?
I leśnikami.
Tak. I oczywiście tutaj pragnę dodać, że też taką grupą, która bardzo mocno jest zaangażowana i też na niej budujemy, też i w pewnym sensie finansowo, to właśnie są lasy państwowe. I profesor też to bardzo często podkreślał, to co mówiłem też i wczoraj, i dzisiaj, że nie wygramy łowiectwa, nie obronimy tego łowiectwa w tej krasie bez leśników, ani leśnictwa bez myśliwych. I ja jak to obserwuję, to komuś zależy, żeby dzielić. Komuś zależy, żeby kłócić. I serce mnie boli, kiedy widzę ludzi konserwatywnych, ludzi prawicy, którzy potrafią dzielić koła, dzielić okręgi, dzielić Radę Naczelną. Po prostu ja jako kapłan mówię temu nie, bo tym daleko nie zajdziemy i ktoś, kto to robi, to jestem przekonany, że robi to celowo. Bo jeżeli my się podzielimy, rozwalą Polski Związek Łowiecki.
Królem 13 Hubertusa Węgrowskiego Łochów 2021 za pozyskanie jelenia byka na obwodzie 182 Ośrodka Hodowli Zwierzyny Brok został kolega Piotr Pychewicz. Wielkie brawa!
Ja to sobie wyżej ręce, wiesz, umiał z tego korzystać.
A jak ja się z tym zabiorę?
Ja też twój problem. To tak, najpierw strzelasz, potem
To może ja się najpierw podziękuję.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Jest mi niezmiernie miło.
I dlatego też takie Hubertusy organizujemy, aby mówić o tym, abyśmy byli jedno, jako jedna rodzina. I tutaj nie może być czegoś takiego, że ktoś jest z dawnej epoki, ktoś jest z tej epoki. Po prostu mamy epokę, jaką mamy. Ludzie to są ludzie. Każdy człowiek jest kimś bardzo ważnym, jest kimś bardzo szlachetnym i każdego mamy szanować. To nie może być tak, że ktoś był w latach 60. myśliwym, czy tam 50., czy w czasach, jak to niektórzy mówią, komunistycznych, a dzisiaj mamy inne. Jakie mamy inne czasy? Tamte czasy były ważne, może miały swoje jakieś błędy, ale dzisiaj mamy też czasy i te czasy też mają swoje błędy, a ludzie są ludźmi i tych ludzi trzeba szanować. I my jako brać łowiecka mamy się szanować. I to nie jest jakaś wina, jak to niektórzy mówią, tamtych czasów, bo jak ja obserwuję tamte czasy i chociażby nawet cofnijmy się 10 lat wstecz, to ten Związek Łowiecki, ja to mówię uczciwie i szczerze, bo mam do tego prawo, nikt mi tego nie zabroni. On był jedno, było to trzymane. Oczywiście ktoś powie jakieś interesy, wszędzie są interesy. To nie ma tak, że nie ma interesów. Każdy ma jakieś interesy. Bułka, chleb, kiełbasa, drożej, taniej, ale to było jedność. Oni się wszyscy rozumieli, oni jedni, można powiedzieć, głosowali. To nie było jakiejś kłótni, był porządek. A po prostu kiedy dzisiaj na to patrzę, to nie chcę tutaj obrażać ludzi na stanowiskach w Polskim Związku Łowieckim, ale to nie tędy droga. I bardzo mocno, i to proszę też opublikować, zabolało mnie serce, kiedy człowiek był łowczym okręgowym 20 parę lat. Był człowiekiem, jest bardzo konkretnym, jest człowiekiem wierzącym. Ja go znam osobiście, bo on pochodzi, można powiedzieć, z mojej ziemi. Był łowczym, starał się o łowiectwo, dbał zawsze o nie i po prostu został odwołany. Żona jest chora na nowotwór i on po tym odwołaniu też trafił do szpitala. To tędy droga? To nie jest tędy droga, to my tego nie zbudujemy takimi sposobami.
Musimy siebie nawzajem szanować po prostu.
Musimy siebie nawzajem szanować. Jako kapelan mam prawo to, bo jestem też kapelanem w diecezji drohiczyńskiej myśliwych, kapelanem w RDLP w Warszawie leśników i po prostu ja to widzę i boli mnie serce i to nie jest tędy droga. My mamy się szanować. Mamy razem budować to łowiectwo, to leśnictwo i wtedy ono będzie piękne, też tak piękne, jak tego chciał profesor i on to też kultywował. I dlatego też obraliśmy jego, bo od 2 lat, no dzisiaj też widzimy stratę profesora, bo profesora nie ma, zmarł. Dzisiaj widzimy brak jego osoby, bo już nie ma kogoś chyba tak odważnego, który będzie mówił otwarcie i w tych ważnych kręgach o łowiectwie, o pięknie i będzie tego bronił.
Ale kiedy odszedł, to właśnie postanowiliśmy za jego zasady, za jego piękne życie, za jego uczciwość. Ja pamiętam te opłatki 5 lat temu, 7 lat temu, jak wszyscy się gromadziliśmy i po prostu, wiadomo, nie jestem człowiekiem tam politycznym, ale widziałem różne opcje polityczne na tych opłatkach i z lewa, i z prawa. Dzieliliśmy się tym opłatkiem, składaliśmy sobie życzenia, śpiewaliśmy kolendy, jedliśmy dobrą dziczyznę, jedliśmy dobry, czerwony, wspaniały barszcz. I ci ludzie to tworzyli i oni wiedzieli, że łowiectwa nie wolno niszczyć, nie? Leśnictwa nie wolno niszczyć, bo byliśmy przy jednym stole, przy stole braterstwa. A nie wiem, jak jest dzisiaj, czy coś takiego jest, a jak nie ma, to warto by było to zaszczepić, żeby to było. Nie wyrzynanie jeden drugiego, tylko po prostu budowanie jeden z drugim i wykorzystywanie tych naszych zdolności, bo każdy ma jakieś zdolności i ma jakieś talenty. A nie, że ja dzisiaj jestem, a ciebie nie będzie, bo ty byłeś wtedy i to nie tędy droga, nie? Więc mamy ten Hubertus, oczywiście on składa się z 2 dni. Dzisiaj mamy ten taki, jesteśmy w Kniei, polujemy, to co ten nasz kunszt cały, przypominamy, koleżeńskie spotkania, a wiadomo, jutro dziękujemy przez wstawiennictwo świętego Huberta Panu Bogu za dar stworzenia. Bo to, że ja jestem na ziemi, to, że ludzie są na ziemi, to ja jako ksiądz, jako człowiek wierzący mogę powiedzieć, to stworzył Bóg i za to trzeba mu podziękować. I to człowiek jest najważniejszy, nie te żaby, zwierzęta, bo zwierzęta mają służyć człowiekowi, dzik, żeby go zjeść.
Ale my o nie dbamy.
Tak jest, ale mówię, chodzi o to, że dzisiaj mamy, jak to profesor mówił, humanizację zwierząt, animalizację ludzi. Taki nieporządek, że bardziej chroni się zwierzęta niż ludzi. I po prostu według prawa zabija się ludzi, a według prawa też wymyślonego nie wolno zabić tej świnki, krówki, bo są tacy, którzy krzyczą, bo to jest dar życia, a są za zabijaniem dzieci nienarodzonych, nie? Więc mówię, to jest brak porządku, nie? Ten porządek jest odwracany i my musimy tego bronić i musimy stać na straży tego porządku. I takim stróżem przyrody w Polsce są polscy leśnicy, polscy myśliwi i polscy rolnicy. I tutaj musimy razem iść.
Pragnę złożyć przez portal Wildman wszystkim tutaj czytającym, oglądającym najlepsze życzenia z racji na święto świętego Huberta. Wprawdzie ono będzie tutaj tuż za parę dni, ale już dzisiaj zaczynamy nasze świętowanie, abyście byli prawymi, mężnymi, odważnymi, myśliwymi, a przede wszystkim wspaniałymi ludźmi, Polakami. Szczęść Boże, darz bór.